Wilk chwycił martwego mężczyznę, który leżał już w trumnie, za gardło. Ludzie wokół niego zamarli ze strachu. Był to chłodny, mglisty poranek w małej polskiej wiosce położonej w sercu Karpat, w regionie pełnym tradycji i magii. Domy w wiosce były wykonane z drewna, pokryte strzechą, a ich białe ściany wyróżniały się na tle zieleni pól i lasów. Ulice, wyłożone kamienną kostką, prowadziły do lokalnego rynku, gdzie unosił się zapach świeżego chleba, suszonych ziół i wędlin, które sprzedawali miejscowi rzemieślnicy. W powietrzu unosił się zapach dymu z kominków i ciepłych ciast, które były przygotowywane na poczęstunek po ceremonii. Wszędzie czuć było typowy dla tej części Polski spokój, który był jednak dzisiaj zakłócony przez niepokojącą atmosferę. Na cmentarzu, który znajdował się tuż za wioską, zbierała się cała społeczność. Ludzie przyszli, by oddać hołd Adamowi Wojciechowi, szanowanemu mieszkańcowi wioski. Ubrani w ciemne ubrania, trzymali w rękach białe lilie i czerwone róże, symbole szacunku i pamięci. Wszyscy spodziewali się, że będzie to zwykła, spokojna ceremonia. Jednak atmosfera była dziwnie napięta. Ludzie rozmawiali szeptem, a ich twarze zdradzały smutek, który pomimo pozornie cichej okolicy, wisiał w powietrzu. W momencie, gdy ksiądz kończył modlitwę, coś niezwykłego przerwało tę ciszę. Na obrzeżach cmentarza, skąd zaczynał się las, pojawiła się nieoczekiwana postać, wielki wilk, który powoli zbliżał się do zgromadzonych. Jego sierść była ciemna, a oczy świeciły złotym blaskiem, który wyglądał, jakby emanował z samego wnętrza zwierzęcia. Wszyscy zamarli w bezruchu, nie wiedząc, jak zareagować. Wilk nie szczekał, nie atakował, poruszał się powoli, jakby miał w sobie jakąś niewidzialną misję. W jego spojrzeniu było coś, co przekraczało zwykłą obecność zwierzęcia. W polskiej mitologii wilk od zawsze był symbolem duchów lasu, przewoźnikiem między światami, który mógł nie tylko chronić, ale i przewodzić duszom. Był to byt, który wchodził w świat ludzi, by przekazać wiadomość z innego wymiaru. Wilk w tym przypadku miał w sobie coś tajemniczego i niepokojącego, jakby był postacią z legend, którą trzeba było wziąć pod uwagę. Gdy wilk zbliżył się do grobu Adama, cała wioska wstrzymała oddech. Nie atakował, ale jego obecność była niezwykła, jakby patrzył na zmarłego z głębszą wiedzą. Wilk stanął obok trumny, wpatrując się w ciało, które spoczywało w środku. Jego oczy błyszczały w świetle porannego słońca, jakby chciał coś przekazać. W powietrzu czuć było napięcie, ludzie zaczęli szeptać, nie wiedząc, co się dzieje. Niektóre osoby odwracały wzrok, inne stały w milczeniu, wstrzymując oddech. W tej chwili, nieoczekiwanie, wilk rzucił się w kierunku trumny i ugryzł Adama za szyję.
To było krótkie, zaskakujące uderzenie, które wywołało prawdziwą panikę wśród zgromadzonych. Ludzie zaczęli krzyczeć, nie wiedząc, co robić. Ale, podobnie jak wcześniej, wilk nie zachowywał się jak zwykłe zwierzę, nie próbował zabić, lecz jedynie na chwilę przytrzymał martwe ciało, jakby przekazując mu jakieś ostatnie słowa. Po tej chwili wilk odskoczył i zniknął w lesie, pozostawiając za sobą tylko rosnącą ciszę. Mieszkańcy wioski stali w osłupieniu, nie rozumiejąc, co właśnie się wydarzyło. Dla nich to był znak, którego nie potrafili wyjaśnić, ale czuli, że coś, co miało miejsce, miało głębszy sens. Wilk nie był po prostu zwierzęciem, był częścią tej ziemi, częścią czegoś większego. A co najważniejsze, zdawali sobie sprawę, że ta chwila zostanie w ich pamięci na zawsze. W małej wiosce na wschodnich krańcach Polski, w rejonie Bieszczad, gdzie góry spotykają się z lasami pełnymi tajemnic, Adam Wojciech mieszkał całe swoje życie. Wioska była niewielka, a domy, porozrzucane na zboczach, miały drewniane ściany i dachy pokryte strzechą. Wzdłuż krętych uliczek stali starzy, drewniani mieszkańcy, a tradycyjne targi były pełne polskich wyrobów, ręcznie tkanych obrusów, ceramiki, wędlin i serów. Wokół wioski rozciągały się pola pszenicy, kukurydzy i zboża, które zmieniały się w zależności od pory roku, od złotych łanów latem do białych płaszczyn pokrytych śniegiem w zimie. W takim otoczeniu Adam spędzał swoje dni, w pełnej harmonii z naturą, do której był głęboko przywiązany. Był rolnikiem, człowiekiem prostym, ale i mądrym, który znał każdą roślinę, każdy krzew, każdą rzekę w okolicy. Jego życie było wypełnione pracą na roli i spędzaniem czasu z rodziną. Adam żył w rytm pór roku, na co dzień zajmując się uprawami, hodowlą zwierząt i naprawą sprzętu. Czuł silną więź z ziemią, która dawała mu nie tylko pożywienie, ale również poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Jednak wojna, która wybuchła w jego młodości, na zawsze zmieniła jego życie. Adam walczył na froncie, a wspomnienia z tamtych lat do dziś prześladowały go każdej nocy. Z wojny wrócił jako inny człowiek. Zamiast witalności, którą miał przed wojną, jego oczy były teraz pełne zmęczenia i smutku. Zamiast radości z pracy na roli, która była jego pasją, pozostała tylko pustka. Wspomnienia o przemocy, o zniszczeniu, o śmierci towarzyszyły mu przez każdy dzień jego życia. Po powrocie do wioski Adam zamieszkał w starym domu, który stał na obrzeżach, z dala od innych ludzi. Nie szukał już towarzystwa innych, nie potrafił odnaleźć się w dawnym życiu. Zamykał się w swoim domu, spędzając długie godziny na rozmyślaniach. Często wspominał tych, którzy odeszli, a także chwilę, w której wszystko się zmieniło. Adam codziennie wstawał skoro świt, aby zajmować się pracą na roli, ale zamiast radości, która kiedyś towarzyszyła mu przy uprawach, teraz czuł jedynie obowiązek. Mimo wszystko, jego więź z naturą nie została zerwana. Każdy spacer po polach, każdy kontakt z ziemią, który na nowo odbudowywał się w jego rękach, dawał mu choćby chwilową ulgę.
Adam, chociaż zamknięty w sobie, zawsze chętnie rozmawiał z sąsiadami, którzy przychodzili, by sprawdzić, jak sobie radzi. Rozmawiali o codziennych sprawach, o pogodzie, o uprawach, ale przede wszystkim o tych, którzy odeszli. Polska tradycja czczenia pamięci przodków była głęboko zakorzeniona w życiu Adama. Zbliżając się do Dnia Wszystkich Świętych, rozmyślał nad tym, jak ważne jest pielęgnowanie pamięci o zmarłych. W jego wspomnieniach często pojawiały się obrazy, jak jako dziecko z ojcem chodził na cmentarz, zapalając znicze na grobach przodków. W te dni, pełne zadumy, ale i szacunku, Adam czuł obecność swoich zmarłych bliskich. Jednak z biegiem lat, jego życie stało się coraz bardziej samotne. Po wojnie nikt nie był w stanie zrozumieć ciężaru, który niósł w sercu. Pomimo licznych prób znalezienia pocieszenia wśród sąsiadów, Adam pozostał zamknięty w swojej własnej bańce wspomnień, nie mogąc przebić się przez ból i samotność, które go otaczały. Wspomnienia z wojny, a także wspomnienia o tych, którzy odeszli, powoli kładły cień na jego codziennym życiu. Czuł, że nie ma już miejsca w tym świecie, który kiedyś był mu tak bliski. Wspomnienie o wojnie stało się dla niego jak niekończąca się pustynia, przez którą nie mógł znaleźć drogi powrotnej. Wera Adama znajdowała się na końcu jego posiadłości, z dala od centrum wioski. Była to przestronna, drewniana weranda, z której roztaczał się widok na pola pszenicy i kukurydzy, a w tle wznosiły się majestatyczne góry Bieszczad. W powietrzu unosił się zapach świeżo skoszonej trawy, a ciepły wiatr niósł ze sobą delikatne odgłosy natury. Jednak mimo otaczającej go zieleń i spokój, Adam nie czuł się tu w pełni sobą. Mimo że jego dom był pełen wspomnień o przeszłości, o dzieciństwie spędzonym w tej wiosce, dziś czuł się jak obcy we własnym świecie. Wzrok wędrował po horyzoncie, ale nie widział tego samego, co niegdyś. Wspomnienia wojny i wszystkich tragedii, które ją towarzyszyły, wciąż były obecne w jego sercu i umyśle. Każdego wieczora, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, Adam siadał na werandzie, zamyślony. Lubił obserwować, jak niebo nabiera ciepłych odcieni pomarańczu i czerwieni. Mimo ich piękna, widok ten przypominał mu o ciemnych chwilach jego życia. Zachody słońca stały się dla niego metaforą końca końca, który przyszedł z wojną, końca, który wciąż powracał w jego myślach. Kiedy niebo stawało się czerwone, w jego umyśle pojawiały się obrazy z frontu, dym, strzały, śmierć i ból. Choć starał się zepchnąć te wspomnienia, one zawsze wracały, nie pozwalając mu na spokój. Wojna zmieniła Adama. Był kimś innym niż przed jej wybuchem. Choć wciąż ten sam mężczyzna, ten sam rolnik, który kochał swoją ziemię i cenił życie w zgodzie z naturą, to wewnętrznie czuł się zagubiony.
Stracił coś cennego, coś, co nie miało nic wspólnego z ranami fizycznymi, ale raczej z bliznami emocjonalnymi, które nie chciały zniknąć. Jego serce było pełne smutku, bólu, a także żalu za tym, co stracił, za utraconą rodziną, za przyjaciółmi, którzy polegli na wojnie. Choć nie dzielił się swoimi uczuciami z innymi, czasem, gdy wieczorem siadał z sąsiadami, pozwalał sobie na chwilę szczerości. W rozmowach o przeszłości i wojnie opowiadał o swoich doświadczeniach, o tym, co widział na froncie. Czasem, podczas tych rozmów, jego głos drżał, a w oczach pojawiały się łzy. Dla niego była to forma katharsis, sposób na uporać się z tym, co pozostało w jego sercu. Jednak te opowieści były krótkie, niechętne, bo zbyt osobiste. Nie potrafił otwarcie mówić o wszystkim, co go boli. Wspomnienia o rodzinie były równie silne. Często myślał o żonie i dzieciach, których nie zobaczył przez długie lata. W trakcie wojny stracił z nimi kontakt, a po powrocie, choć nadal żyli, ich życie potoczyło się inaczej, a on stał się kimś obcym w ich oczach. W ich domach, gdzie kiedyś się śmiał, a teraz zapanowała cisza. Pamiętał ich twarze, ich głosy, a jednak dziś czuł się oddzielony od tej przeszłości. Każde wspomnienie stawało się coraz bardziej odległe, jakby dotyczyło kogoś innego. Wieczory na werandzie, które spędzał w towarzystwie swoich sąsiadów, stały się rutyną. Siadali z kubkami herbaty lub kieliszkami miodu pitnego, słuchając opowieści o starych czasach. W tych rozmowach, pełnych wspomnień o wojnie, o poległych przyjaciołach, o utraconych ludziach, Adam nie mógł pozbyć się uczucia, że wszystko to, co się wydarzyło, było poza jego kontrolą. Nie tylko wojna go zmieniła, zmieniła go także utrata poczucia bezpieczeństwa, które dawała mu rodzina i dom. W polskiej tradycji nie zapomina się o przeszłości, nie zapomina się o zmarłych. W okresie Wszystkich Świętych, kiedy ludzie odwiedzają groby swoich bliskich, Adam często odwiedzał cmentarz, by zapalić znicz na grobach swoich przodków. To był moment, w którym czuł, że jeszcze nie wszystko jest stracone. Pamięć o tych, którzy odeszli, była częścią jego tożsamości. Jednak mimo tych wszystkich tradycji, które go otaczały, Adam nie potrafił znaleźć spokoju w swoim wnętrzu. Czuł się jak podróżnik, który nie wiedział, dokąd zmierza, ale wiedział, że droga nie prowadzi już do domu. Las, który otaczał wioskę Adama, był miejscem pełnym tajemnic. Gęste, ciemne bory sosnowe przeplatały się z liściastymi drzewami, tworząc wrażenie nieskończonego labiryntu. W powietrzu czuć było wilgoć, a cienie drzew wydawały się żyć własnym życiem, przesuwając się powoli, jakby coś lub ktoś nieustannie poruszał się w ich wnętrzu. Wieczorami las był jeszcze bardziej niepokojący, a gęsta mgła wzbierała na jego obrzeżach, sprawiając, że wszystko wydawało się odległe i nierzeczywiste. W tej scenerii lasy Karpat i Bieszczad były miejscem, które od wieków inspirowało lokalne legendy.
Mówiło się, że to w tych lasach żyją duchy, a z lasu w każdej chwili mogą wyjść istoty z innego świata, szukające swojej drogi między światem żywych a światem umarłych. Adam często wędrował po tych lasach, szukając spokoju, który nie mógł znaleźć w codziennym życiu. Choć las był jego drugim domem, z każdym dniem czuł, że zaczyna dostrzegać w nim coś innego, coś, czego wcześniej nie zauważał. Było to coś niematerialnego, ale obecnego w powietrzu, coś, co sprawiało, że czuł się, jakby zbliżał się do jakiejś granicy, do czegoś, co nie było w pełni dostępne dla ludzkich zmysłów. Czasami wydawało mu się, że las oddycha, że jest jak żywa istota, która coś od niego chce. Jego obecność stawała się coraz bardziej namacalna. W polskiej mitologii wilk często kojarzony jest z duchami lasu. Jest nie tylko zwierzęciem, ale także przewoźnikiem dusz pomiędzy światem żywych a umarłych. Wierzono, że wilk potrafi przekraczać granice tych światów, że jego obecność zwiastuje ważne wydarzenia, a czasami może być symbolem przekazania wiadomości od duchów przodków. W tradycji ludowej wilk był postrzegany jako strażnik natury, jako istota posiadająca niezwykłe moce, które mogły wpływać na losy ludzi, w szczególności tych, którzy byli blisko związani z ziemią, tak jak Adam. Jednego dnia, podczas samotnej wędrówki po lesie, Adam spotkał wilka. Jego sierść była ciemna, prawie czarna, a oczy świeciły złotym blaskiem, który przebijał przez mgłę. Wilk stał w cieniu drzew, wpatrując się w Adama z taką intensywnością, jakby chciał przekazać mu coś ważnego. Adam poczuł, że nie jest to zwykłe spotkanie z dzikim zwierzęciem. Czuł, że wilk ma w sobie coś więcej, coś, co przekraczało zwykłą fizyczność zwierzęcia. Wilk był jak postać z opowieści, z legend, które opowiadali mu dziadkowie, kiedy był dzieckiem. Wilk nie wykonał żadnego ruchu, tylko patrzył na niego w milczeniu. Adam, choć pełen niepokoju, poczuł, że musi pozostać w tym miejscu. Wilk przeszedł kilka kroków w stronę Adama, ale nie atakował, nie był agresywny. Przez chwilę oboje stali w ciszy, a Adam zaczął odczuwać, że w tej chwili ma do czynienia z czymś, co ma większe znaczenie niż wszystko, co do tej pory przeżył. Czuł, jakby las, który był jego domem, stał się teraz miejscem spotkania dwóch światów, świata ludzi i świata duchów. Po chwili wilk zniknął w lesie, ale jego obecność wciąż czuł w sercu. Wtedy zrozumiał, że coś się zmieniło. Wilk był nie tylko zwierzęciem, ale także symbolem przejścia, przemiany, tego, czego nie dostrzegał w swoim życiu przez tyle lat. Jego obecność wskazywała na potrzebę uzdrowienia, na konieczność wyjścia z własnych lęków i wewnętrznych ciemności. W mitologii polskiej wilk był uważany za przewodnika dusz, ale także za strażnika, który strzeże tajemnic lasu i natury. W tej chwili Adam poczuł, że wilk to nie tylko stworzenie, ale siła, która miała go prowadzić przez życie, pomóc mu odnaleźć drogę do uzdrowienia.
Weranda Adama stała się miejscem, w którym z czasem zaczęły się odbywać niezwykłe spotkania. Z tej werandy, tuż po zachodzie słońca, roztaczał się widok na rozległe pola i lasy, które otaczały jego dom. Gęste lasy, pełne sosen i buków, stwarzały wrażenie przestrzeni pełnej siły, spokoju, ale też tajemnicy. Wokół panowała cisza, jedynie szum wiatru poruszającego liśćmi oraz odgłosy dzikich zwierząt w oddali łamały ten spokój. Jednak dla Adama to, co kiedyś było miejscem tylko odpoczynku, stało się teraz obszarem, w którym spotykał się z czymś głębszym, z czymś, co wykraczało poza codzienność. Wilk, który pojawił się w jego życiu kilka miesięcy temu, stał się czymś więcej niż tylko zwierzęciem. Z każdym kolejnym spotkaniem Adam zaczął dostrzegać w nim duchowego przewodnika, istotę, która przychodziła nie tylko z lasu, ale z innego, bardziej mistycznego świata. W jego oczach, które zawsze świeciły żółtym blaskiem, Adam widział coś, co przypominało mądrość pradawnych czasów. Choć nigdy nie wypowiedział żadnego słowa, wilk potrafił przekazać więcej, niż Adam mógłby usłyszeć w zwykłej rozmowie. Na początku ich spotkań Adam traktował wilka jak dziwnego towarzysza, który po prostu pojawiał się w jego życiu, znikając, gdy tylko zbliżał się do niego niepokój lub pytanie, na które nie miał odpowiedzi. Ale z biegiem czasu wilk stał się częścią jego życia, codziennością, w której Adam mógł dzielić swoje przeżycia, swoje smutki, lęki i marzenia. Z biegiem dni, kiedy patrzył na wilka, zaczynał rozumieć, że nie jest on tylko symbolem dzikiej natury, ale także zapowiedzią czegoś większego, zmian, które nadchodziły w jego życiu. W polskich tradycjach i wierzeniach wilk miał zawsze szczególne miejsce. Był nie tylko dzikim zwierzęciem, ale też symbolem łączności z naturą i siłami nadprzyrodzonymi. W wielu opowieściach ludowych wilk był utożsamiany z duchem lasu, przewoźnikiem dusz między światem żywych a umarłych. Był także strażnikiem tych, którzy szukali odpowiedzi na swoje pytania oraz przewodnikiem, który wiódł ludzi przez mroki ich dusz. W polskich opowieściach wilk często staje się bohaterem, który przechodzi przemianę, wskazując ludziom drogę do odkupienia. Adam zaczął dostrzegać, że wilk w jego życiu pełni podobną rolę. Stał się symbolem zmiany, nie tylko w jego życiu zewnętrznym, ale również wewnętrznym. Wilk stał się częścią jego procesu uzdrawiania, pomagał mu zrozumieć, że aby iść dalej, trzeba najpierw skonfrontować się z tym, co przeszłe, z tym, co go raniło. Z każdym spotkaniem z wilkiem Adam zaczynał czuć, że zbliża się do momentu, w którym musi dokonać wyboru, czy będzie nadal żył w cieniu swoich lęków i przeszłości, czy też otworzy się na nowe możliwości i zmiany. Wilk, z każdym swoim pojawieniem się, dawał Adamowi poczucie, że życie jest procesem nieustannej zmiany. Wilk nie pojawiał się po to, by go pocieszać, ale po to, by pokazać mu, że zmiana jest naturalnym elementem życia, że wszystko w przyrodzie jest w ciągłym ruchu. To właśnie z tą myślą Adam spojrzał na wilka nie tylko jak na zwierzę, ale jak na istotę, która jest częścią wielkiego cyklu życia, śmierci i odrodzenia.
W polskich mitach i legendach wilk był symbolem odrodzenia, tego, co przechodzi przez trudne chwile, by stać się silniejszym. Dla Adama wilk stał się symbolem nadziei, nadziei, że pomimo utraty, pomimo traumy i bólu, jest jeszcze możliwość odrodzenia, zaczęcia od nowa. W wilku Adam widział coś, co pomagało mu zrozumieć, że życie nigdy nie jest zamkniętym cyklem, ale ciągłym procesem, w którym każdy koniec prowadzi do nowego początku. Minęło kilka miesięcy od czasu, gdy Adam zaczął żyć w samotności, starając się odbudować swoje życie po wojennej traumie, która ciążyła na jego sercu. Choć jego zdrowie fizyczne powoli się poprawiało, wciąż czuł się rozdzielony od świata, jakby żył poza czasem. Jego dom, który kiedyś pełen był śmiechu i życia, teraz wydawał się pusty, a codzienność szara i bezcelowa. Często siedział na werandzie, patrząc na pola i lasy, rozmyślając o tym, co stracił i o tym, czego nie potrafił odzyskać. Czuł się jakby zatrzymany w czasie, jakby nic w jego życiu nie miało już sensu. Jednak w głębi serca czuł, że coś się zmieni. Pewnego dnia, podczas jednej z tych samotnych wędrówek po lesie, Adam poczuł, że coś się zmienia w powietrzu. Mgła, która zwykle unosiła się nad polami o poranku, tym razem była gęstsza, bardziej intensywna. Zatrzymał się na chwilę, nasłuchując, ale zamiast ciszy usłyszał szum, jakby coś wielkiego się zbliżało. To był dźwięk, który znał, szelest liści, odgłos kroków na ziemi. Adam nie musiał długo czekać, by zobaczyć, kto to nadchodzi. Z mroku wyłonił się wilk. Nie był to zwykły zwierzak, Adam poczuł, jak jego serce bije szybciej. Wilk, który pojawił się przed nim, miał oczy, które błyszczały żółtym blaskiem, jakby niosły w sobie tajemnicę świata, którego nie rozumiał. Stał przed nim, patrzył wprost w jego oczy, jakby chciał powiedzieć coś, czego nie można wyrazić słowami. Adam poczuł w tym spojrzeniu coś niezwykłego, jakby wilk był kluczem do czegoś, czego wciąż nie rozumiał. To nie był tylko powrót zwierzęcia, to był moment, w którym Adam poczuł, że jego życie może zacząć się na nowo. Wilk, który kiedyś stał się symbolem jego wewnętrznej walki, teraz wydawał się być symbolem powrotu do życia, do tego, co zostało utracone. Był jak przewodnik, który pomógł mu dostrzec coś, co wcześniej było ukryte. Pojawienie się wilka miało w sobie coś mistycznego, jakby stanowiło znak, że nadszedł czas na uzdrowienie, na nowe życie. Wilk, choć nadal dziki i nieposkromiony, wydawał się być związany z tym, co Adam musiał przeżyć, by poczuć, że znowu jest częścią tego świata. W polskiej tradycji obecność zwierząt w życiu człowieka często miała głębsze znaczenie. Wilk był wierzony w kulturze jako istota, która nie tylko strzeże tajemnic natury, ale także pełni rolę przewodnika między światami. W legendach ludowych wilk pojawiał się w momentach przełomowych, kiedy człowiek musiał podjąć decyzje dotyczące życia, śmierci i duchowego odrodzenia. Dla Adama powrót wilka stał się symbolem tej przełomowej chwili, która oznaczała początek nowego etapu życia, początek uzdrowienia.
Zbliżający się czas Wszystkich Świętych w Polsce, tradycje związane z duchami zmarłych, modlitwą za dusze przodków, a także obchody Wielkanocy, które symbolizują odrodzenie, znalazły swoje odzwierciedlenie w tym cudzie. W polskiej kulturze zarówno śmierć, jak i życie to nieustanny cykl, który łączy przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Pojawienie się wilka, zwierzęcia tak mocno zakorzenionego w polskich mitach, stało się dla Adama przypomnieniem, że każdy koniec może być początkiem czegoś nowego. Wilk stał się mostem, który prowadził go z powrotem do świata żywych, z powrotem do pełni życia, które wydawało się już utracone. To było prawdziwe objawienie, prawdziwe, cudowne wydarzenie, powrót do życia nie tylko fizycznego, ale i duchowego. Wilk nie tylko pojawił się w lesie, ale stał się symbolem odrodzenia, symbolem nadziei, której Adam tak bardzo potrzebował. Po tym spotkaniu poczuł, że znowu może patrzeć w przyszłość z otwartym sercem, że może ponownie poczuć radość i spokój, których tak bardzo pragnął.